I katedra Notre Dame. Katedra Notre Dame. A tutaj cały czas płyną barki z turystami. O proszę, jaka pełna turystów. Turyści bardzo chętnie odwiedzają Paryż i zwiedzają ciekawe zabytki. Między innymi katedra Notre Dame, katedra wszystkich kościołów w Paryżu. Największa, piękna, gotycka świątynia. Niestety kilka lat temu spłonął jej dach i dlatego w tej chwili jest w remoncie, dźwig naprawia. Piękna katedra Notre Dame. A przy nadbrzeżu bukiniści, tym razem nie z książkami, a z obrazami. Jakie ciekawe obrazy. Proszę popatrzeć.
No.
W tej chwili jeszcze stoją wozy, które naprawiają. Tutaj pan maluje karykatury.
Sketch كاريكاتورة. اسمع، قلت لك احنا نرسموا بالضحك والرجاله تدراك يجي كبير كبير ويدراك.
Podejść bliżej nie można. 30 lat temu byłem przy samej katedrze.
شكيت فيه سبحان الله.
W tej chwili stoją dźwigi, zagroda, nie wolno, ale katedra jest piękna.
I draw you cartoon. No? No forever? Yes, but never say never. Where are you from?
Piękna, piękny portal, piękna rozeta
I draw you cartoon.
i piękne wieże. Szkielet w zasadzie większość, ponad połowę się zachowało. W zasadzie tylko spłonął dach. Tylko podziwiać. Aha, w rozecie Matka Boska w otoczeniu aniołów. O, zobaczymy to. O, tu jest właśnie Matka Boska w otoczeniu aniołów. Szkoda, że z daleka tylko można to oglądać.
No i dużo świętych. W tej chwili widać, jak dźwig pracuje i coś tam działa. Oby jak najszybciej to katedrę odbudowano.